A w sztabie wyborczym Hanny Gronkiewicz-Waltz był nasz reporter Grzegorz Łaguna, który rozmawiał z Hanną Gronkiewicz-Waltz.
Warszawa pozostaje w rękach Platformy Obywatelskiej i w rękach pani prezydent Hanny Gronkiewicz-Waltz. Wygląda na to, że będzie trzecia kadencja i pani prezydent jest też naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani prezydent, przede wszystkim gratulacje i pytanie, jak duża jest satysfakcja, że udało się wyborców znów namówić do tego, aby głosowali na panią, aby na trzecią kadencję pozostać w Warszawie.
Dziękuję bardzo. Satysfakcja jest duża z tego względu, że cztery lata temu miałam pięćdziesiąt trzy procent, osiem lat temu też pięćdziesiąt trzy procent w drugiej turze, wtedy była druga tura, a teraz mamy prawie pięćdziesiąt siedem procent. Jeśli te wyniki się potwierdzą przez P K W, to jednak więcej osób mi zaufało w drugiej turze niż jeszcze osiem lat temu. Jednym słowem, to zobowiązuje. Dziękuję bardzo za zaufanie, za każdy głos, za to, że podczas mrozu wyszli i jednak zagłosowali. I myślę, że to jest dla mnie bardzo ważne, bo to jest kredyt zaufania, który za, zamierzam spłacić solidną pracą całego mojego zespołu i zmianą Warszawy dalej, zmianą standardów życia na lepsze.
Czy ta walka była trudniejsza niż cztery lata temu, dlatego że przeciwnik też bardziej wymagający, bardziej wyrównane także wyniki? Czy pani musiała, że tak powiem, większą mobilizację wykazać w przypadku akurat tej kampanii?
Ja się cztery lata temu, pamiętam, też mobilizowałam i oczywiście pierwsza tura była dla mnie pewnym zaskoczeniem. Natomiast tutaj było kilku przeciwników takiego większego kalibru, bo oprócz kandydata Prawa i Sprawiedliwości Jacka Sasina, który nie był kandydatem niezależnym, tak jak pan Czesław Bielecki, tylko można powiedzieć taki kość z kości, krwi, krew z krwi PiSu, więc oczywiście z takim kandydatem zawsze trudniej się walczy. Oprócz tego no, był z, sojusznik w jakimś sensie pana Jacka Sasina, Piotr Guział, no i też pan Przemysław Wipler. Także myślę, że to były osoby, które zdobyły sporo punktów, nie ujmując tych innym kandydatom. Było dużo kandydatów, było mocnych, w związku z tym ta pierwsza tura była, wydaje się, poza zasięgiem. Natomiast ta skończyła się lepszym wynikiem niż się spodziewałam, jeśli ten wynik się potwierdzi.
Bardzo dziękuję za rozmowę, jeszcze raz gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem była pani Hanna Gronkiewicz-Waltz, prezydent Warszawy.